Rozmowa o dziewiątej. Rozmowa o dziewiątej w Radiu Gorzów.
W naszym studio już Paweł Tymszan, wójt gminy Deszczno. Dzień dobry, panie wójcie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Uśmiechnięty, zrelaksowany. Od razu po wójcie widać, że w przeciwieństwie do prezydenta Gorzowa, wójt już ma budżet klepnięty, mówiąc kolokwialnie, zaakceptowany, tak? Przyjęty na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, to wczoraj było.
Tak, dokładnie mamy przyjęty budżet na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty i to budżet jest wyjątkowy. Nigdy takiego budżetu u Deszczna nie było, ponad trzydzieści milionów w inwestycjach, czterdzieści milionów wydatków bieżących. W inwestycjach nowych, bo oprócz tego przecież są te inwestycje, które się remontuje. Też jest kilka milionów.
Przypomnijmy, Gorzów dla porównania sto kilkadziesiąt milionów na inwestycje. To te trzydzieści milionów w budżecie gminnym to robi naprawdę duże wrażenie.
Tak, bo trzeba pamiętać, że my jesteśmy gminą wiejską. Ja zawsze mówię, my jesteśmy dziesięć procent Gorzowa, bo wszystko mniej więcej możemy przeskalować przez dziesięć. Także robi to wrażenie, no to, ale to jest też duże wyzwanie przed, przed moim zespołem i mam nadzieję, że podołamy, bo tu nie chodzi o środki, o pieniądze, tylko bardziej chodzi o, o kapitał ludzki, który będzie w stanie to budować, bo tak naprawdę te trzydzieści milionów to my jesteśmy w trójkę w inwestycjach, także to jest, to, to jest ciężkie, a nikt nie chce przyjść czasowo do pracy, do urzędu, nawet do księgowości na zastęp-, na zastępstwa, na urlopy macierzyńskie, co dopiero do inwestycji. Bardzo ciężko jest poprowadzić nabór w ten sposób, żeby wzmacniać zespół. Ym, tutaj kiedyś <clears throat> może przy takiej ilości inwestycji na pewno by się przydało to wzmocnić.
Czyli macie wakaty?
Mamy wakaty personalne yy, i tu bym chciał powiedzieć też, że kiedyś pamiętam takie konkursy, że było po sto osób chętnych, yy, szczególnie te stanowiska urzędnicze z mniejszymi kwalifikacjami. Teraz są puste konkursy, nikt nie przychodzi do pracy, także naprawdę bardzo się zmieniło. Praca w urzędzie jest coraz bardziej wymagająca.
Czyli, czyli to jest jeden z kłopotów.
Zdecydowanie, no i przede wszystkim tutaj stykamy się nie tylko na stanowiskach kierowniczych, ale też normalnych z wielkim, y, takim malkontentstwem ludzi, to też zdecydowanie podcina skrzydła.
Pozwoli pan za chwileczkę o tym, co, co czeka gminę Deszczno i mieszkańców gminy w przyszłym roku, ale podsumujmy ten, bo przecież inwestycje oddawane są do właściwie do samego końca roku, tak? piętnastego grudnia odbierał pan jedną z ostatnich inwestycji, czyli, czyli droga dojazdowa do kąpieliska w Karninie, tak?
Tak, dokładnie. Myślę, że to istotna mieszka- droga dla mieszkańców Karnina i regionu, tak.
Ale i regionu, bo przyjeżdżają na kąpielisko.
Y, Kąpielisko cieszy się dużym zainteresowaniem ze strony, y, mieszkańców gminy, powiatu gorzowskiego i miasta Gorzowa, tak można powiedzieć górnolotnie. Jest dużo osób na kąpielisku z Ukrainy. No jest to duże wyzwanie, żeby to kąpielisko utrzymać we właściwym standardzie.
Tu jest dużo malkontentstwa właśnie, jeśli chodzi o kąpielisko w Karninie, dużo oczekiwań, e, wymagań mieszkańców, no bo Miejsce ma potencjał, trzeba to przyznać.
Miejsce ma potencjał. W ramach anegdoty, odbierając drogę, zauważyłem, że wszystkie parasole straciły słomę nagle. Po prostu czas tej słomy minął i teraz trzeba wszystkie wymienić daszki nad parasolami. No to takie właśnie sprawy bieżące, y, stricte konserwacja y, tych obiektów, które tam są, no i dbanie przede wszystkim o porządek, tak? Bo w tej chwili kąpielisko jest otwarte, oczywiście z monitoringiem. Podczas odbioru był to też fakt, jak to mówił klasyk, fakt autentyczny, był sprawdzany monitoring, bo częściowo kamery nie działały od października, także monitoring został naprawiony, że wszystkie te kilkanaście kamer działa.
Mhm.
Staramy się bardzo, żeby było bezpiecznie przede wszystkim i żeby było, żeby było to zadbane. No stąd też, jeżeli przyjeżdża po kilka tysięcy i to grube kilka tysięcy ludzi w weekendy, to bardzo ciężko jest utrzymać, także tu myślę, że nikt nie...
I tutaj też nowe miejsca parkingowe, sześćdziesiąt nowych miejsc parkingowych.
sześćdziesiąt nowych miejsc parkingowych, oczywiście bezpłatnych. Sam wstęp na kąpielisko był symboliczny, to było kilka złotych, a trzeba pamiętać, był bezpłatny parking i bezpłatne toalety. Także to no, jest duże wyzwanie dla takiej małej gminy, żeby utrzymać te kąpieliski, a z drugiej strony też dużym, bardzo dużym wyzwaniem i to można powiedzieć, że takim Everestem dla nas było samo zrobienie tego kąpieliska i utrzymywanie przez lata, tak? Bo jednak trzeba pamiętać, że my jesteśmy gminą wiejską. W gminie wiejskiej, tak jak powiedziałem, zdecydowanie mniej ludzi pracuje niż w dużych ośrodkach. Nie mamy ośro- ośrodka sportu i rekreacji, który by się zajął tym kąpieliskiem i to rzeczywiście spada również na, na barki moich pracowników. Próbujemy cały czas znaleźć osobę odpowiedzialną, która by to kąpielisko poprowadziła, tak?
Poprowadziła.
Jesteśmy w stanie to nawet zrobić za symboliczną podatk- symboliczną złotówkę, tylko tam jest bardzo wysoki podatek na tym kąpielisku, tak? Bo to za trzy miesiące jest około czterdzieści tysięcy złotych samego podatku od działalności gospodarczej. No też trzeba pamiętać, to jest bardzo duży areał, duża powierzchnia. To nam też boiska oczywiście, siłownia, to wszystko musi być zadbane.
A przecież szkoły, przedszkola, to wszystko czeka też, żeby właśnie było i wyremontowane, i też nowe, nowe rzeczy powstają, więc kąpielisko gdzieś jest na samym końcu, jeśli chodzi o, o potrzeby, prawda?
No, tak, z pełną odpowiedzialnością mogę powiedzieć, że jesteśmy chyba jedyną gminą wiejską, którą ja znam, która ma wszystkie szkoły wyremontowane.
Hmm.
Wszystkie szkoły są mega nowoczesne, praktycznie w każdej sali jest tablica interaktywna, oprócz tego mamy dość dobrze wyposażone pracownie komputerowe i wszystkie szkoły są wyremontowane. Yy, także nie narzekamy na brak dzieci w szkołach. Oprócz tego w tej chwili trwa rozbudowa szkoły w Ciecierzycach o nowe sale lekcyjne i nową halę sportową. Myślę, że od zgodnie z harmonogramem po feriach powinny się tam pojawić dzieci na, tych nowy, na tym nowym obiekcie. Za moment w drugiej połowie roku, to jest w skali Gminy jest to za moment rozpocznie się budowa hali sportowej przy szkole w Ulimiu. W tamtej kadencji, pan się wydaje, co się udało, udało się zrobić też boisko przy szkole w Boleminie. W tej kadencji, nie w tamtej, w tej kadencji oczywiście. Oprócz tego wyremontować szkołę podstawową w Desznie, szkołę podstawową w Ciecierzycach, szkołę podstawową w Ulimiu. To wszystko były dofinansowania unijne, także naprawdę dużo się dzieje i no i oczywiście dwa nowe przedszkola, bo jedno z dwa tysiące siedemnastym, drugie z dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Łącznie z klubami Malucha, gdzie jest czterysta dzieci, czyli z dziewięćdziesięciu dwóch, dziewięćdziesięciu, dziewięćdziesięciu dwóch miejsc przedszkolnych zwiększyłem je do czterystu i myślę, że wszystkie dzieci są za, tak, tak, mają nadzór przedszkolny i opiekę.
Są zaopiekowane, tak? Pamiętam, rozmawialiśmy kiedyś o tym w kontekście rozwoju gminy. Wtedy mówił pan, że nie będzie pan dążył na siłę do, roz-, do rozbudowy gminy, do powiększenia jeszcze liczby mieszkańców. Chodzi o to, żeby mieszkańcy, którzy już są w tej gminie, czuli się komfortowo. Dalej taki kierunek będzie pan obierał?
No <laughs> niestety. Stety, można tak można powiedzieć. Liczba mieszkańców bardzo mocno się Deszna y, zwiększa.
I ten boom trzeba ochłodzić?
Y, <laughs> na razie nie planujemy żadnych ruchów, y, ale trzeba powiedzieć, że są, no, są to bardzo duże wyzwania właśnie pod względem logistycznym.
Stajecie się sypialnią chociażby dla Gorzowa też.
Tak, stajemy się sypialnią dla Gorzowa. To jest takie właściwe, właściwe sformułowanie. Liczba mieszkańców bardzo wzrasta, już jest, jest ponad jedenaście tysięcy. Jak rozpoczynałem pracę, było to sześć tysięcy mieszkańców. Co za tym idzie, musi roz-, roz-, wzrastać też ta cała infrastruktura, głównie drogowa, wodna, kanalizacyjna, e, sieci gazowej. To jest naprawdę duże wyzwanie. Jeszcze raz powiem, my jesteśmy gminą wiejską. Oczywiście można zamknąć gminę, tak, to już się dzieje wokół dużych miast, nawet wokół Gorzowa jednak, jednak gmina dość mocno się zamknęła na mieszkańców. Delikatne rozmowy trwają z radnymi dotyczące tego procederu, ale na ten moment jesteśmy otwarci i tutaj każdy z nas, każdy, kto by chciał, może przeprowadzić się do Deszna i z wszystkich tych profitów deszczańskich, czyli wyremontowanych szkół z nauczaniem na naprawdę wysokim poziomie, bo ty mówi sprawdzian ósmoklasisty, czy egzamin ósmoklasisty z fajnymi, nowoczesnymi przedszkolami i, i póki co jeszcze komunikacją zbiorową prowadzoną przez M Z K, praktycznie póki co tak,
A przy... Mhm. Póki co, rozumiem, że rozmowy trwają, jest drogo.
jest koszmarnie drogo, nie jest drogo, tak, jest koszmarnie drogo. Jesteśmy jedyną gminą wiejską, podkreślając słowem jedyną, która ma komunikację z, prowadzoną w sposób wzorowy, bo to trzeba powiedzieć, idealny przez M Z K.
Ale przypomnijmy to, chodzi tutaj o przepisy, tak? Nie, nie możecie korzystać z dofinansowania. Kiedy korzystalibyście z innych usług, to dofinansowanie byłoby możliwe, tak?
Tak, tak, dokładnie, są takie przepisy. <clears throat> Przepraszam. I nie możemy korzystać z dofinansowania. Komunikacja prowadzona przez M Z K jest prowadzona wzorowo, tak, autobusy są bardzo nowoczesne.
niskopodwoziowe na naszych trasach, jednakże jest to koszmarnie drogie, bo to jest ponad dwa miliony złotych w skali roku.
Okej, a przysłuchuje się pan dyskusji na temat y, rozwoju województwa? W sensie nawet pojawiają się znaki zapytania, czy województwo przetrwa, różnego rodzaju mapy, plany. Dla pana jest to istotne? Czy jako wójt jest pan zamknięty w swojej gminie, co ma być, to będzie?
Myślę, że, myślę, że dla każdego Lubuszanina jest to szalenie istotne z prostego powodu. Jak my, kontakt z administracją rządową był bardzo dobry, są też te trzydzieści milionów dofinansowań, bo to są dofinansowania, nie ma w tej chwili dofinansowań unijnych, one się skończyły, czekamy na nowe rozdanie i to były, to są stricte dofinansowania ze strony administracji rządowej przekazanej przez pana wojewodę Władysława Dajczaka, także i kontakt był bardzo bliski, tak, bo z Deszczna do, można było podjechać do, do wojewody i porozmawiać, jeżeli byłby to, byłby to Poznań i Deszczno by się stało jednym z ponad stu pięćdziesięciu gmin w województwie wielkopolskim, czy też, czy też Szczecin, jednym z ponad stu gmin, to na pewno byłby zdecydowanie trudniejszy kontakt, czy byłoby się nowym, trzeba było się z wszystkimi zapoznać, tak?
Mhm. Raczej chyba zachodniopomorskim. Mhm.
Tutaj mamy jednak, myślę, że wzorowe relacje, czy też z, z Urzędem Marszałkowskim, czy też z Urzędem Wojewódzkim, bo gmina wiejska ma działać ponad podziałami partyjnymi. No, nie jestem zaangażowany w żadną partię i nigdy nie byłem członkiem żadnej partii i uważam, że w takiej gminie powinno się dbać przede wszystkim o interesy mieszkańców i rozmawiać z każdym, niezależnie od opcji politycznej.
Mhm. Więc własne województwo to jednak własne województwo, tak?
No tak uważam, że pomimo tego, że województwo lubuskie jest województwem mniejszym i
Tak to traktujecie. Mającym swoje wady też, tak?
tak, oczywiście, sześćdziesiąt procent mieszka na, na południu, a sześćdziesiąt procent P K B jest na północy i ciężko tutaj do tego konsensusu dojść.
Mhm.
Ostatnie wybory parlamentarne też pokazały, że północ zdecydowanie przegrała pod, pod względem liczby parlamentarzystów. Na tym dziesięć do dwóch, no nad tym, nad tym bardzo ubolewam, ale jestem głęboko przekonany, że wszyscy parlamentarzyści nie reprezentują północy i południe, to nie jest wojna secesyjna, tylko to jest po prostu województwo lubuskie i każdy parlamentarzysta z województwa lubuskiego jest lubuszaninem, który będzie tak samo dbał o interesy gorzowian, jak i zielonogórzan.
dziesięć do dwóch, przypomnijmy, wygry, wygrywa południe. Dobrze, to na koniec kilka zdań, bo będziemy oczywiście o tym mówić systematycznie. Jeśli chodzi o nowy budżet, najważniejsze inwestycje, najważniejsze pomysły, jakie będzie pan chciał zrealizować?
Najważniejsze inwestycje to na pewno, jeżeli mówimy o kubaturze, tak, to właśnie dokończenie budowy hali sportowej wraz z rozbudową szkoły w Ciecierzycach, rozpoczęcie budowy hali sportowej przy szkole podstawowej w Ulimiu. Oprócz tego będziemy tutaj budowali Centrum Ratownictwa Drogowego w Krasowcu, które będzie obsługiwało drogę krajową numer dwadzieścia dwa i S trzy i startujemy z bardzo nowoczesną remizą w osiedlu poznańskim. Stricte jedna i druga remiza była projektowana z zamysłem strażackim. Tak? Strażacy byli bardzo zaangażowani, za to im dziękuję. Dwie, tak, dwie, dwie duże drogi z dofinansowaniem ze strony administracji rządowej to droga w Płonicy, gdzie mieszkają autochtoni przez siedemdziesiąt lat i też trzeba ich wspomóc tą drogą.
Czyli sami sobie zaprojektowali, rozumiem, po części.
Szalenie droga, droga inwestycja, bo w terenach takich naprawdę podmokłych, na takiej specjalnej macie będzie kruszywo zszyte, kruszywo w takim worku pod, pod tą drogą. Miejmy nadzieję, że to będzie się trzymało. Oprócz tego droga ulica Słowicza z wywłaszczeniem od lasu dużego odcinka, który zmieni system komunikacji dojazdu do Gorzowa przez mieszkańców Glinika i Karnina. Połączymy się z drogą, drogą serwisową przez trzy i naprawdę będzie zdecydowanie bliżej do Gorzowa. Maszewo, Maszewo, Glinik i, i, i Karnin będą miał fajny skrót, taki z
I kilka kilometrów ścieżek rowerowych w, w projekcie, tak?
siedem kilometrów ścieżek rowerowych, blisko sześćdziesiąt procent alokacji województwa lubuskiego było, ta, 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 ta ścieżka powzięła też sześćdziesiąt procent blisko alokacji województwa lubuskiego. Pierwszy przetarg nieudany, drugi przetarg nieudany, mam nadzieję, że trzeci przetarg będzie udany, to znaczy pierwszy przetarg był dwa miliony droższy, a drugi już był cztery miliony droższy, pomimo, pomimo pomniejszenia zakresu. Także jesteśmy na, w trzecim postępowaniu przetargowym.
Mhm. A co ma połączyć ta ścieżka?
Ta ścieżka ma połączyć Karnin, Deszno i do końca, cała, cała ulica Lubuska i Gorzowska do końca Brzozowca. To jest ponad siedem kilometrów.
Czyli będzie można do kąpieliska dojechać rowerem de facto.
Tak, dokładnie, to jest ponad siedem kilometrów, siedem kilometrów ścieżki, a co ważne, o tyle istotne, że tam są dodatkowe też aspekty względem bezpieczeństwa mieszkańców. No i szereg dróg, między innymi w Dzierżowie ulica Platynowa i Polna, Koźlakowa w Gliniku, Sezamkowa w Desznie, Spacerowa, Krokusowa Mała w Ciecierzycach i to są drogi już stricte z budżetu gminnego, ponad czternaście kilometrów dróg i to są główne inwestycje, na którym, na których nam bardzo zależy, które chcielibyśmy zrealizować w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku.
To myślę, że w imieniu mieszkańców gminy mogę powiedzieć, yy, trzeba trzymać kciuki za przetargi yy, i za właśnie poszukiwanie firm.
Tak, za si- i tak, i za siłę urzędników, żeby dali radę.
Okej. Paweł Tymszan, wójt gminy Deszczno. Dziękuję bardzo, panie wójcie, za wizytę w naszym studiu. To nasza ostatnia rozmowa przed świętami, więc pewnie chciałby pan skorzystać z okazji, złożyć życzenia.
Tak, chciałbym życzyć Państwu, żeby te święta były w wolniejsze, tak, żebyśmy mieli czas dla siebie, dla swoich rodzin i przyjaciół, żeby ta pogoń za naszymi celami na ten, chociaż na ten okres świąt została wyciszona i żebyśmy naprawdę mogli się spotkać w przyjaznej, dobrej atmosferze.
Wójt gminy Deszczno, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego.
Rozmowa o dziewiątej. Rozmowa o dziewiątej w Radiu Gorzów.